To, co się odwala w Pet Simulator, jest po prostu nie do pomyślenia. Zobaczcie to. Nowy event, nie? Nowy update. Nowy update jeden dzień temu. Admin Abuse. Chyba już czwarty raz pod eventami pisze Admin Abuse. Gargantuan Present, ok, to było rok temu. Secret Santa, ok, to było rok temu. Grinch Cove, ok, to było rok temu. Limited Gargantuan, żeby zarobić jeszcze na tej grze. Y, Event World, to ciekawe w sumie, nie wiem. O, Free Gifts było, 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 było. Jakieś rajdy, dobra, to pewnie zmienili tylko nazwy. To było na pewno, to, to na pewno było. Pewnie było, nie pamiętam już dokładnie. Wy to pewnie widzicie w nowym roku już. Ja to nagrałem dwudziestego drugiego grudnia. E, dlatego co, no ja już bym tutaj wszedł na event, bo jestem ciekawy też, czy coś na Sylwestra zrobią. Dobra, lecimy, lecimy. O, <laughs> jak fajnie zobaczyć, co było rok temu, ty. Zajebiste. Dobra, chwila, chwila. Dobra, bo my się tutaj tak cieszymy z tego mega, nie? Dobra, se wrzućmy jakiegoś huge'a, zapodajmy, nie? Lecimy. Dwa huge. O, ja pierdzielę. Otwieramy. Nie ma co, dawaj. Lecimy. Jezu! Książki poziomu czwartego. O, ja... O, dobra, nie, sorry. Ja po prostu cieszę się, bo na etapie gry, która powstała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czy tam, nie pamiętam już, to dostaję książki poziomu czwartego. Ja pierdzielę, no niesamowite, no. Naprawdę, książki no są bardzo dobre. Jak mamy poziom czwarty nam dropi, a mamy poziom jedenasty. A nie, sorry, dziesiąty. Dobra, to ja nawet nie pamiętam, co było w tej grze. Oczywiście muszą być golden pety, rainbow pety, bo nie mamy superkomputera. Mo- nie możemy go sobie skybindować. My po prostu go mamy na boku i... Po co? Po co te maszyny tam? O, wszystko zablokowane, dobra, to zablokowane. To potrzebujemy, to też jest aktualnie zablokowane. To z-, ma-, mailbox pod inną nazwą, zajebiście. Em, to gówno z poprzedniego roku. Y, Titanic jakiś. O, to było rok temu. <laughs> Ja pierdzielę. Oni się nie wstydzą tak robić? Oni się nie wstydzą? Oni się nie wstydzą, że oni tak robią, tak? Ja pierdzielę. Oni się nie wstydzą. Że oni po prostu dodają to, tak? To było rok temu. O, Grinch Ride. O, to też było rok temu. A tam? O, coś nowego chyba. Pierwsza nowa rzecz na evencie się szykuje. O, ja pier... y, no sorry, nieważne. Ty, mogę tam wejść. What the hell? Ty. Co ty się odpierdziela, ty?
Okej, that's crazy. Czyli nic nowego nie będzie za tydzień. Ja pierdzielę. No to jest po prostu hit. Oni się nie wstydzą, tak? Dodawać tego, co było rok temu. Czekajcie chwilę. Ja chcę sobie te vlogi porównać, dobra? Sorry, ja sobie muszę te vlogi porównać. Przepraszam, że się drę pewnie do mikrofonu. Ale to, co tu się odpierdziela, to jest po prostu hit, bo gorzej nie powiem. Mm, Dobra. E, Titanic Present, okej, dobra, czekajcie. Huge Gift Train. O, czy to jest ten pociąg, który tam jest? Nie. Lucky Gingerbread. Czekaj, Lucky Gingerbread, tak? Czekajcie. O, chwila, chwila. O, Lucky Gingerbread, ale pech. Ło, aż się skopiowało już samo z siebie. Ale pech, ty, czekaj. O, chwila. O, Lucky Gingerbread, Lucky Gingerbread Machine, to też tam było, jakby, jak jesteście spostrzegawczy, nie? Secret Santa, okej. <laughs> Advent Calendar, Elf, to, to wszystko jest skopiowane, to jest wszystko skopiowane, nie? To wszystko. A ten Grinch Takeover to chyba było jak te, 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 te gówna dodali, te, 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 bo nie wiem, jak to nazwać. O, patrzcie, y, Grinch, be, y, patrzcie, Kowlo Pix, Grinch Froze Pets, Grinch Begon Spray. A patrzcie teraz to, chwila. Ja pierdzielę. Preston, posrało cię. No naprawdę, no mogliście się trochę bardziej postarać na ten rok. Mieliście rok aktualizacji. Mogliście przez rok zrobić ten update. Zakładam, że mielibyście jeszcze czas zrobić trzy lata do przodu taki update. Kolejne trzy update'y. Mi się wydaje, że mielibyście czas, bo wy dodajcie kuźwa update co miesiąc. Ja rozumiem, że ja na przykład nie mam. Ja nie roz... ja nie umiem takich rzeczy robić jak oni. Tylko oni tam jest. Nie ma ich w jedynkę, tak jak ja jestem. Na przykład jakbym tworzył taką grę, to ich jest kuźwa tysiąc. No dobra, może przesadziłem, z dwieście, sto ludzi jest. Preston, jest dużo deweloperów, w cholerę jest. Ludzi, którzy to umieją robić, a kopiują, kuźwa, odgrzewają kotlet z roku temu. No pojebało was, przepraszam bardzo, ale tego się inaczej nie da powiedzieć. Że czekamy rok na update, skopiowane, skopiowane, wszystko skopiowane, ja nie wiem, ja nie wiem, ja naprawdę, ja bym się wstydził, jakbym był Prestonem takie coś zrobić, nie? Ja bym się wstydził. Ja naprawdę się wstydził, ja bym zrobił coś takiego. Wiadomo, no trzeba dodać nowego tego. Yy, trzeba dodać nowe jajko, no to na to się najbardziej starali, tak? E, paczki, które są już pół roku, to też najważniejsze, żeby zostały, nie?
No, żadnego enchantu też nie dodali, bo już zabrakło im czasu na... No, rok im czasu za zabrakło na zrobienie książki. A tam przypominam, że jest prawie sto osób pewnie. No, M V P ranka, subscribe, no i koniec, nie? Nie no, a tak szczerze to przez jeden miesiąc chciałem tylko zobaczyć, jakie są te profity, nie? Pozdro. No i co? No i gównianie rezygnuję jutro, pozdrawiam. <laughs> Nie no, tak szczerze, rezygnuję, już tego nie będę miał, nie? Ale dobra, no zobaczmy. Okej. Autofarma. Jezus Maria, jak to szybko farmi! Ja pierdzielę, ile to zadaje? sto trzynaście! A jak ja mam najlepsze pety? To zadaje sto trzynaście damage'a? dwanaście przecinek dziewięć quintyliona, tak? Czy kwadryliona? Nie, dobra, nie pamiętam, chyba kwadryliona. dwanaście przecinek dziewięć Q. sto trzynaście damage'a, no. Nie, przepraszam was, ale co tu się dzieje, no? Halo, co tu się dzieje? Aha, nawet to samo co rok temu, to, to nic się nie zmieniło, nie? A chwila. Taka sama mapa to jest. No nie, no ja, ja śnie, czy o co chodzi? Eee. Obudźcie mnie, bo ja nie wiem, czy ja śnie. Naprawdę. Co tu się dzieje? Rok temu taki sam spawn? Taki sam? Taki sam spawn? Co tu się dzieje? Halo? A czekajcie, bo ja też ostatnio tak zastanawiałem się nad jedną rzeczą, bo ja pamiętam, że tutaj na jakichś arenach pięćdziesiąt był taki zamek, gdzie pisał Coming Soon. Ja jestem ciekawy, czy dalej tam pisze Coming Soon, czy oni już o tym zapomnieli. Pewnie zapomnieli, ale jestem ciekawy, dajcie mi chwilę. Z- jeszcze pociśniemy sobie z tego bekę, bo ostatnio nawet chyba widziałem takiego shortsa, że a, nie ma, nie ma. Zajebiste, nie? Zajebiste, jak ja uwielbiam Prestona, nie? Uwielbiam tego typa. Ja pierdzielę, nie? Zobaczyłem, że też parę osób nagrało o tym filmie, to ja też musiałem opierdzielić Big Games, no. Ale najważniejsze, że jest napis Big Games tak na środku, no. <laughs> Ja pierdolę. Co to jest za... Co to jest za Trading Plaza, no halo! Co tu się dzieje na tej Trading Plazie? No co tu się dzieje, no? Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? dwa tysiące dwudziesty trzeci, no, czyli miałem rację, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim, bo te Christmas update'y to były jakoś na początku chyba, nie? No, już było. <laughs> Drugi update to był Christmas, okej, that's crazy, nie? Dobra, lecimy. Zobaczmy sobie. Nowy Gargantuan dwadzieścia już jest, to postęp, jeden dzień, dwadzieścia Gargantuanów. Lecimy po rekord. Lucky Block Gifty. Aha, czyli rap się nie aktualizuje od jakiegoś czasu, bo pisze sześć milionów, a ja ostatnio widziałem za dwieście milionów, okej. Jak ja ostatnio byłem, to było dziewięćdziesiąt trzy przecinek osiem miliona, dalej jest dziewięćdziesiąt trzy przecinek osiem miliona. Na jajkach już kuźwa przez dwa miesiące. W które ja przyznam, że jak był event halloweenowy, to trochę sobie przyinwestowałem. To zobaczymy, jak te jajka wyjdą. Zobaczymy, w sumie zobaczymy, jak to wyjdzie z tymi jajkami. Może je sprzedam, może raz otworzę na live'ie.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Może już otwierałem, nie wiem w sumie, bo dawno ten film nagrywam, jak wy to widzicie, pewnie w nowym roku. To nie wiem, co się stanie z tymi jajkami, nie mam pojęcia. Nie, tak szczerze. No nie, dobra. Ten update jest po prostu gówniany, gówno na gównie pokryte gównem, bo tego się inaczej nie da powiedzieć. Naprawdę, ten update jest tragiczny. Wszystko, nie? Ja bym tutaj znalazł w tych czterech devblogach tych Secret Santa, Titanic Present, Gargantuan Update, Grinch Takeover, w tych czterech update'ach znalazłbym dziewięćdziesiąt procent, minimum dziewięćdziesiąt procent, co jest w tym Christmas Update'cie. I zobaczcie to. Admin Abuse, Admin Abuse, Admin Abuse. No i tutaj nie ma, nie? Ale trzy update'y Admin Abuse. I to nie tak, że były trzy, bo do Autumn Eventu chyba też był jeszcze jeden update, nie wiem, poprawcie mnie jak nie. I do Halloween Eventu też był jeden update. I ja nie wiem, czy jak ja to nagrywam, to mówię takie gówno, czy może Preston nagle w nowym roku wrócił do tygodniowych aktualizacji, nie? Nie wiem, może tak być, nie, nie mam pojęcia, może przewiduję właśnie przyszłość. No, naprawdę. Nie no dobra, niesamowite, nie. No ja już tutaj nie będę nic mówić na temat tego update'u, nie? Dołączę jeszcze raz na ten event, zobaczyć. Nie, pres, no hell no, nie, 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 nie. Nie, to też nie działa, naprawdę. To też nie działa. To tepa na Pro Trading Plaza, czy o co chodzi, ty? Nie, nie, dobra, przegięcie to jest, nie? Nie tepa nawet. To nawet nie tepa. To pewnie było, nie wiem, jedna komenda do wpisania, po prostu, no nie wiem, no do komenda, no kuźwa coś w skrypcie napisać, to by było, nie? Naprawdę. Wy mówicie, o, to jak, nie, jak taki gówniany update, to spróbuj zrobić go sam. Ale ja nie umiem i ja się do tego przyznam. Tylko oni mają kurwa studio, które ma pewnie, nie wiem ile osób ma, ja nie chcę strzelać głupot, ale ma na pewno dużo deweloperów, jakichś y, ludzi, którzy tworzą im te modele, a jak nie, to pewnie zatrudnią, jestem tego pewny. Mają właściciela, który w ogóle przybija kuźwa takie update'y. On po prostu pozwala na tworzenie takich gównianych update'ów. Odgrzewane kotlety z roku. Tylko oni wzięli te cztery aktualizacje, mo-, y, nie wiem, stworzyli jakąkolwiek mapę i wszystko wpierdzielili, żeby się zmieściło, a jak nie, to niech wypierdzielają te rzeczy, nie? A jest generalnie dwudziesty drugi, a ja mam zero dni, bo kiedy ten update wyszedł? Chwila, chwila, on wyszedł dwudziestego chyba, bo jeden dzień temu, ale to tak wychodzi na to, no dwudziesty. To oni musieli zrobić dwadzieścia questów w jednym dniu? Nie. No chyba, że... <laughs> No chyba, że ten kalendarz adwentowy będzie do któregoś stycznia, nie?
No on nie będzie sobie na spawnie stał i będzie do któregoś stycznia. Miałem sp- spróbuję, miałem w sumie sprawdzić y, te Easy, Medium i Hard. Dobra, to czekajcie, to te lockpicki kupię. Albo mam w E Q, czekajcie. Z roku temu mam lockpicki. Kurde, chyba usunęli. A dwadzieścia siedem Halloween Lucky Bloków, to git. Dobra, idę kupić coś, czekajcie, jeszcze pod koniec odcinka jakieś głupoty zadwalimy. Lecimy na plazę. Ciekawy jestem, czy w ogóle trading ten terminal działa, to po pierwsze. I po drugie, czy to jest w ogóle w trading terminalu, bo widziałem ostatnio na jednym filmie chyba, że ktoś szukał tych y, Lucky Gingerbreadów i nie było w ogóle tych boostów, nie? To, to ciekawy jestem. O! Postęp! Brawo Preston, ale nie działa chyba. <laughs> Uhu, ale pech. Dobra, ja mam sto milionów, nie? No, inni mają po sto milionów, inni mają pewnie po dwadzieścia pięć milionów, ale ja mam sto milionów i tym żyjemy, tak? To i tak starczy. Dlatego co, no lecimy. O, dobra, sześć tysięcy, jest postęp, jest postęp, jest dobrze. E, dobra, zobaczmy sobie dalej. E, Lockpicki, a te golden ile kosztują? Bo nie ma lockpicków golden. O, nie ma już. Nie ma żadnych. Uuu, ale, ale pech, ale pech, ty. No niestety, nie ma już żadnych. Nie ma, nie ma. A nie mogę wrócić. Zajebiście. O dobra, mogę. Beka. No witam, witam. Lecimy na Christmas Update. Nie no dobra. Przegięcie, to jest naprawdę, widzę, to jest przegięcie. I ja, wiecie co, ja bym musiał płacić Robux. Patrzcie, ile w Forever Packu dodali, ja nawet tego nie zauważyłem. Sorry, w gift packu. Dobra, zwracam honor, w gift packu. Ja muszę wydać Robuxy, kuźwa, tysiąc sześćset Robuxów. Za czterdzieści milionów. Lecimy. To nie ma... To ten. Lecimy. O. <laughs> Ja pierd... Ajajaj, ale pech, co za niefart. Lecimy dalej. To nie ma ten tego, nie? Aj, no prawie. Chwila, może teraz się uda, czekajcie. Ważne, że jest to, co było rok temu, nie? To pewnie wiemy, co już jest, nie? Nie, dobra, beka, nie. Tego się nie da kupić i z tego gówno leci. Trzy otworzyłem. Nic nie było już na Trading Plazie, sami widzieliście. Dobra, ja wychodzę z tej gry, nie? To jest przegięcie, naprawdę. Nie, koniec, koniec. Już za dużo na moje nerwy, nie? Dzięki za oglądanie, na razie.